Co tam na przykład?
Każdy dzień, który wstaję, widzę słoneczko, to już cieszy.
No to ostatnio ładne.
<laughs> Cieszy, cieszy.
A jak pani wstanie rano, na przykład nic nie boli, powiedzmy. Zadowolona pani jest, że pani może chodzić do rana, na przykład ktoś nie może, powiedzmy w szpitalu leży, a pani ma
Tak, tak. Proszę pana, pierwsza rzecz to spacer. To bieganie, spacer.
spacer. Szczęśliwa.
W porządku, tak, tak.
Jaki powód?
Polityka na bok. Zdrowie, życie się ułożyło, zdrówko.
Zdrowie, najważniejsze. Jak dbać o zdrowie w takim razie?
Omijam lekarza, nie zaglądam, proszę pana.
A, czy pani nie poleca?
Nie, ja nie potrzebuję po prostu.
Bo dużo osób jak myśli o chorobach, to jeszcze bardziej choruje, zauważyłem.
Proszę pana, ruch, ćwiczenia i tyle.
Czy jakieś spacery, rower, coś takiego, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Czy jakieś cokolwiek.
Ruch, ćwiczenia i już. Teraz się troszeczkę...
Dieta, czy wystarczy ruch?
Nie, czy dieta? Dieta też, bo przytyłam <laughs> ostatnio 3 kilo.
Czy tak, rodzina ważna, jeszcze, no nie wiem, pieniądze,
Ważna, proszę pana, jak najbardziej.
spotkania jakieś wnuczki z synami, z synem, czy tam z córką, musi być, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Rozmowy.
Rodzina, bliskość, znajomi i tyle. I tyle, to jest najważniejsze.
Ważniejsza od pieniędzy, rodzina ważniejsza od zdrowia, czy na równi, to wszystko ważne, tak?
Dokładnie. Nie, no na równi, na równi. Rodzina, zdrówko, szczęście.
Czy cieszą panią małe rzeczy rano? Jakieś drobnostki czy cieszą rano?
Oczywiście.
Co tam na przykład?
Każdy dzień, który wstaję, widzę słoneczko, to już cieszy.
No to ostatnio ładna pogoda, to chyba pani zadowolona.
<laughs> Nie, cieszę, cieszę, cieszę.
A jak pani wstanie rano, na przykład nic nie boli, powiedzmy, zadowolona pani jest, że pani może chodzić do rana, na przykład ktoś nie może, powiedzmy w szpitalu leży, a pani ma
Tak, tak. Proszę pana, pierwsza rzecz to spacer, to bieganie, spacer.
spacer. Pani...
Trzeba się ruszać.
No to bardzo dobrze, no.
<laughs>
Są marzenia jakieś jeszcze na emeryturze?
Nie, wie pan, no wyjazdy tylko, wycieczki i tyle pozostaje.
A to też liczy. A gdzie najpiękniej, w Polsce czy za granicą pani coś poleci ostatnio?
A różnie, proszę pana, różnie.
Gdzie pani ostatnio tak była? Pamięta pani coś?
Nie wiem, no byłam w Krakowie w tamtym roku, byłam we Włoszech w tamtym roku, więc wie pan.
I czym się różni mentalność Polaków od Włochów, no powiedzmy, włoska, no. Jest
Włosi są bardziej spontaniczni, podejrzewam.
otwarci bardziej, rozmowni.
Tak, bardziej otwarci, bezpośredni, więc nam tego brakuje troszeczkę takiego luzu.
A Polacy się zmienili według, na przykład 30 lat temu byli inni, mniej sobie pomagają, jak pani myśli?
Wie pan, szkoda naszego pokolenia, które uciekło za granicę. Ja panu tyle powiem. Szkoda tego pokolenia.
Chyba już nie wrócą, jak pani myśli?
Nie, nie wrócą. I szkoda tego pokolenia, bo to powinno być w Polsce. I powinno tworzyć nowe pokolenia.
W Polsce.
A my mamy pustkę.
A dlaczego ludzie wyjeżdżają? Za małe zarobki tu są, jak pani myśli? Dlaczego ludzie wyjeżdżają?
No, poprawa pracy, poprawa życia, więc tak, tak.
Mieszkań brakuje dla młodych, no nie wiem, no. Te kredyty w górę, to wszystko.
Tak, no mieszkań brakuje, więc chcą się szybko usamodzielnić, więc idą na zagranicę, idą, proszę pana, tam za chlebem, ale to jest, ale to nie ma się.
Różnie to bywa, no ale najważniejsze, no zdrowie.
A co jest najważniejsze dla pani? Zdrowie. Dopisuję?
Dopisuję, na razie dopisuję.
Jak dbać o to zdrowie? Jakieś diety, ruch, spacery, co pani doradziłaby?
No ja bym doradziła ruchu dużo i spacerów, no i dietę oczywiście też, żeby cholesterol nie podniósł.
Spacerów. Czyli pani myśli o tym, tak?
Tak, oczywiście.
A, no nie wiem, rodzina ważna w życiu, na przykład.
No najważniejsze.
Czy jakieś telefony do wnuczków, dzieci są na pewno?
O, no oczywiście, no wnuczki to jest radość jak są.
Kontakty jakieś?
<laughs>
Jakieś tam muszą dotacje iść od wnuczków, że tak powiem, jakieś
No nie?
Pieniężne.
Wnuczków trzeba wspierać, bo się wnuczki się uczą, szkolą, to i trzeba im pomagać.
Wspierać finansowo, duchowo. Czy pani dumna pewnie z wnuczków, czy z dzieci?
O, oczywiście. Oczywiście, tylko że wie pan, najgorsze, że wnuczki wyjeżdżają, jadą do dużych miast i tylko telefonicznie odwiedzają, no ale
No wiadomo. A to już tyle. Pieniądze są ważne w życiu na przykład, czy zdrowie ważniejsze, jak pani myśli? Czy rodzina, jak...
trudno powiedzieć, no zdrowie.